W tym roku po raz czternasty obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Po drugiej wojnie światowej wielu żołnierzy Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych i innych organizacji konspiracyjnych nie złożyło broni. Powstanie niepodległościowe było wynikiem sprzeciwu wobec represji, fałszowania wyborów i politycznych mordów dokonywanych przez nową władzę. Żołnierze wyklęci prowadzili działania partyzanckie, przeprowadzali zamachy na funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa, Milicji Obywatelskiej oraz N K W D. Organizowali akcje dywersyjne, uwalniali więźniów politycznych i likwidowali zdrajców współpracujących z komunistycznym aparatem represji. W podziemiu antykomunistycznym w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku skupione było od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu tysięcy osób. Nie sposób wymienić wszystkich, ale przywołać trzeba nazwiska kilku z terenu Lubelszczyzny. Braci Leona i Edwarda Taraszkiewiczów, którzy działali w obwodzie włodawskim, kapitana Zdzisława Brońskiego, pseudonim Uskok, majora Hieronima Dekutowskiego, pseudonim Zapora, kapitana Władysława Łukasiuka, pseudonim Młot, majora Mariana Bernaciaka, pseudonim Orlik oraz działających na tych terenach Franciszka Bancarzewskiego, pseudonim Włóczęga, z batalionów chłopskich i Józefa Sokołowskiego, pseudonim Młot, z Armii Krajowej. Wreszcie ostatni poległy w walce żołnierz niezłomny, sierżant Józef Franczak, pseudonim Laluś, poległy dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Podkreślić w tym miejscu trzeba, że leśne oddziały zbrojne nie dałyby rady przetrwać w terenie bez pomocy ludności cywilnej. O niej również musimy pamiętać w dzisiejszym dniu. Często płacili za tę pomoc najwyższą cenę. Przykładem jest rodzina państwa Natalii i Teodora Kaszczuków ze Zbereża, którzy oboje ponieśli śmierć za udzielenie pomocy podporucznikowi Edwardowi Taraszkiewiczowi i jego podkomendnym. Żołnierze wyklęci byli nie tylko nieludzko torturowani i mordowani przez rodzimych komunistów, ale ich kaci uczynili wszystko, aby zhańbić ich po śmierci i skazać na wyklęcie w pamięci narodowej. Po zamordowaniu grzebani w bezimiennych jamach śmierci, zabijani słowem, oczerniani w książkach, gazetach i filmach jako reakcyjne bandy.
Zbigniew Herbert powiedział, że historia o nich głucho milczy, ale nam nie wolno milczeć. Kultywujemy pamięć o polskich bohaterach i przekazujemy ją następnym pokoleniom. Choćby przez takie inicjatywy jak dzisiejszy bieg Szlakiem Wilczym. Dla nas bowiem, cytując profesora Marka Chodakiewicza, żołnierze wyklęci są symbolem dążeń Polaków, którzy marzą o niezawisłości, wolności i zwycięstwie nad wszelkimi starymi układami. Są wyrzutem sumienia dla kolaborantów i spadkobierców czerwonych katów, jak również rozmaitej maści lewicowców. I śmiertelnym zagrożeniem. Legendy bowiem nie da się zamordować. Ona już płonie ostrym ogniem w młodych sercach. Cześć i chwała niezłomnym bohaterom.
Chciałbym odczytać list prezydenta przesłany z okazji dzisiejszej uroczystości. Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam wszystkich przybyłych na trzynasty bieg pamięci żołnierzy wyklętych Tropem Wilczym. Łączę się z Państwem, oddając cześć bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy poświęcili swe życie wal- walce o niepodległą ojczyznę. Za dwa miesiące minie osiemdziesiąt lat od zakończenia drugiej wojny światowej. Pamięć o żołnierzach wyklętych nadaje jednak tej rocznicy inny sens. Uświadamia i podkreśla ciągłość pierwszej i drugiej konspiracji. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty w naszym kraju i regionie Europy przyniósł nie wolność, lecz nowe zniewolenie. Brutalna okupacja niemiecka została zastąpiona przez zainstalowany za sprawą Sowietów komunistyczny reżim, a masowy terror hitlerowców przez prześladowania polskich patriotów ze strony aparatu bezpieczeństwa. Niepodległościowy ruch oporu w znacznej części kontynuował więc działalność, a kolejne fale represji i aresztowań zmuszały wielu byłych akowców do powrotu do leśnych oddziałów. Koniec wojny nie oznaczał zatem końca zmagań o wolną Polskę, tylko przeciwnie. Nasilenie działalności podziemia i walki partyzanckiej przeciwko nowej władzy. W walce tej dziesiątki tysięcy wyklętych, niezłomnych złożyły najwyższą ofiarę dla ojczyzny. Polegli w boju, zdradziecko zamordowani, straceni na mocy zbrodniczych wyroków sądowych.
Zmęczeni w śledztwie mieli zostać następnie zapomniani, zapomniani i wymazani z narodowych dziejów. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy, napisał po latach Zbigniew Herbert. Ale ten zamiar komunistów na szczęście się nie powiódł. I choć zgodnie z cytowanym wierszem nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona, pamięć o bohaterach została ocalona i przechowana w wolnej Polsce zatriumfowała. Wysiłki badaczy, popularyzatorów, społeczników, a także takie inicjatywy jak Bieg Tropem Wilczym na symbolicznym dystansie tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów sprawiły, że dziś Polacy znają losy i czczą pamięć bohaterów antykomunistycznego podziemia. Przywróciliśmy im tożsamość i należny szacunek. Wielu niegdyś potajemnie pogrzebanych udało się odnaleźć, zidentyfikować i godnie pochować. Rokroczne obchody święta państwowego pierwszego marca i inne formy upamiętnień gromadzą mieszkańców setek miejscowości w całej Polsce. Pamięć o żołnierzach wyklętych łączy rodaków, zwłaszcza młodych, którzy z potrzeby serca odnaleźli w nich swój wzorzec miłości ojczyzny i prawdziwego patriotyzmu. Jestem przekonany, że państwo polskie powinno kontynuować tą wspaniałą pracę, dzięki której wyklęci niezłomni zajęli właściwe miejsce w panteonie chwały oręża polskiego. A my, Polacy, będziemy pielęgnować ich dziedzictwo i służyć tym samym wartościom wolności i suwerenności. Poczytuję sobie za zaszczyt, że w ciągu moich dwóch kadencji na urzędzie prezydenta Rzeczypospolitej mogłem przyczynić się do tego wielkiego dzieła przywracania pamięci. Chcę dzisiaj gorąco podziękować wszystkim, którzy mają w tym swój udział. Niech etos żołnierzy antykomunistycznych zrywu towarzyszy nam i naszym potomnym. Pomaga podejmować właściwe wybory i w każdym czasie zachować się jak trzeba. Cześć i chwała bohaterom podziemia antykomunistycznego. Wieczna pamięć żołnierzom wyklętym niezłomnym. Podpisał prezydent Andrzej Duda.